Hejka, a dzisiaj będziemy otwierać Booster Bundle z Prismatic Evolution. Po tym, jak w nowy rok otworzyłam zestawik z Prismatic Evolution z albumem i pięcioma paczuszkami, jestem po prostu przeszczęśliwa tym, co tam dropnęło. Nie było to mega, mega, mega drogie, ale jednak fart był, więc spróbujemy swojego farta w tej jakże niesamowitej paczuszce z Booster Bundle. Także bez przedłużania otwieramy. Folijkę już wcześniej zdjęłam. No, chyba po prostu wygrała ze mną ciekawość, czy po prostu znajduje się tam sześć paczuszek. E, także to, to mamy jakby opakowanie. Teraz otwieramy je tutaj. Dawaj, dawaj, dawaj. U. No i mamy sześć paczuszek. Co prawda są włożone na odwrót, ale tu mi się coś... Uuu, Prismatic Evolution, dobra, dawaj. Mamy sześć paczuszeczek. Zaraz zobaczymy, czy tutaj będzie taki sam farcik, jak był w nowy rok. Nie wiem, zaraz zobaczymy. Ten rok może przyniesie mi trochę więcej szczęścia w kartach. <laughs> Może tak możemy powiedzieć. Także co, otwieramy już pierwszą paczuchę. Zobaczmy, co tutaj się znajduje. Zaraz zobaczymy. Okej, dobra, <laughs> widzę, że ten sam farcik, jeśli chodzi o zwykłe karciochy. Ten sam fart. Tutaj chyba się nic innego nie wylosuje, chociaż ja bym bardzo chciała jakiegoś eksa tym razem. Bardzo podobał mi się ten poprzedni art, który dostałam. Aczkolwiek... Uuu, tu mamy tak. Czy to jest... Ma, to jest pokeballowy. Pokeballowy, bo się tak zarąbiście świeci. Mm, Okej, okay, czyli mamy tak, pokebalowego na razie. Dobra, to mamy to. I tu mamy zwykłą, dobra. Także to była pierwsza paczuszka, także Pokeball. Pokeball się trafił, dobra, nie ma, nie ma problemu. Teraz mamy drugą paczuchę z Prismatica. Może tu będzie jakiś ciekawy traf, może, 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 zaraz zobaczymy. Zaraz się okaże. Dobra, i teraz tak. One line, tradycyjnie. I lecimy. Ja, już mnie normalnie w, aż w brzuszku skręca. O. Ten jest zwykły holo. Tu jest tak samo zwykły holo. U. Tego Snorlaxa już mam. Tego Snorlaxa już mam chyba nawet y, dwie wersje. W sensie dwie, dwa, dwie kopie, dwa egzemplarze. Ale mi nie zmienia to faktu tego, że on mi się bardzo, bardzo podoba. Ładne. Mimo wszystko bardzo ładna karta. I na razie jest ok. To nie jest tak, że tu się coś zwraca. W Prismatiku rzadko kiedy coś się zwraca. Także tu się bardziej otwiera teraz trzecią paczuszkę, ale tu się bardziej Prismatica otwiera dlatego, żeby uzupełnić po prostu swoją kolekcję o podstawowe, bo tu jakby mamy cztery karty, czyli pierwszą bazową i trzy holo. Także tutaj, tutaj trzeba naprawdę sporo otworzyć kart, żeby skolekcjonować całą.
Całość. Już się, już się zastanawiałam, czy tam się zrobiła jakaś godpaczka, bo tak się tak mi dziwnie e, zaświeciło, ale to chyba po prostu ta karta energii mi zaświeciła. Także myślę, że to po prostu było to. Lecimy, lecimy, lecimy. Co my tu będziemy mieć? O! O, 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 Oriolu, który jest pokebolowy. Czyli mamy kolejnego pokebola. Okej, tu mamy zwykłą holo, ale mamy drugiego pokebola. To było, to, to jest Espeon, to zwykłej, to jest zwykłej, ale dalej jakby świetna, świetna karta. Mamy dwa pokebole, dwa pokebole. Okej, teraz mamy czwartą paczuszkę. Czwarta paczucha. Dobra. Zobaczmy, co wypadnie. Zobaczmy, zobaczmy. Normalnie ciekawość mnie zżera. Z Prismatikiem jest totalnie nigdy nic nie wiadomo. Zawsze jest po prostu, no, chęć na to, żeby było jak najlepiej, nie? Ale nie zawsze się da. Nie zawsze się da, a w Prismatiku niestety robią nas jak chcą. A, więc po prostu zbieram te same karty, które już mam wszystkie. Podstawowe mam wszystkie w, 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 w kolekcji. Wszystkie, naprawdę. Podstawowe mam wszystkie. Więc fajnie, że tutaj się robią shiny. Czyli ta paczuszka niestety, niestety nie oddała. Niestety, niestety. Także co? Lecimy do piątej paczuchy. Piąta paczucha. O tak, dawaj. Prismatic Evolution, no nie zawsze jakby trafia. <laughs> Prawie, że nigdy. Także ja jestem zadowolona, że już mam dwa pokeballowe. No i Snorlaxa, co prawda już go mam, ale jakby nie zmienia to faktu, że fajnie, że wypadł. Tu mamy tu. I lecimy. Może, może? No i to są dosłownie te same karty. Zwykła holo. Zwykła holo. I zwykła karciocha. Czyli czwarta, czwarta paczucha, piąta w sumie, piąta, piąta paczucha i czwarta paczucha nic ze sobą nie przyniosły, więc co? Liczę, że ta ostatnia magiczna paczuszka, ostatnio się sprawdziło, że magiczna paczuszka ostatnia jest jednak tą najlepszejszą. Także tu mamy szóstą paczuchę akurat, nie? Może, może akurat, może akurat to będzie to. Brakuje mi niektórych kart z Prismatica, także tych holo w szczególności by mi brakowało trochę. No ale nie chciałam holo energii, tylko chciałam holo kartę. Tylko taką fajniejszą. Taką fajniejszą, fajniejszą. Dobra. Co my tu mamy? Pokebolową. Także jest ok. Jest ok. Pokeball jest ok. Później zwykły holo. No i zwykła karciocha z Umbreonem. Także myślę, że podsumowując ten jakby sześciopaczek, no to mamy trzy karty z pokebolami.
Całkiem niezły drop jak na, jak na sześć paczek. No i Snorlaxa. Myślę, że to jest całkiem fajny dropik, e, aczkolwiek nie był to zbyt oddający dropik, ale myślę, że tym akcentem będziemy kończyć. Dajcie znać tam na dole w komentarzach, co chcielibyście jako kolejne do otwierania, czy jakiś ko- konkretny zestawik, jakiś konkretny set z Pokemonów, nie wiem. Dajcie znać. Pa, pa!